Dzień dobry, witam Was w ogrodzie u babci. U mnie śniegu było bardzo dużo, ale się już roztopił i bardzo mnie to cieszy, bo te rośliny, które niedawno były posadzone, właśnie tego bardzo potrzebują. Mają teraz mokro, dosyć ciepło, nie ma mrozów, więc mogą się rozkrzewiać. Delikatnie zimne noce, które ostatnio są, oraz całkiem ciepłe dni powodują moją ogromną radość z tego, co teraz widzę na rabatach. Czekałam na taki pogodny dzień jak dziś, by odwiedzić mój ogród za miastem, dokarmić ptaki i zobaczyć, jak wyglądają rośliny zimozielone po ustąpieniu całkiem sporych warstw śniegu. A więc miłego oglądania. Skimia będzie u mnie w tym roku zimowała po raz pierwszy. W naszym klimacie jest to niewielka bylina, zimozielona, która nie gubi liści na zimę. A jej czerwone korale pięknie się prezentują, bo wpisują się świetnie w klimat najbliższych świąt. Dlatego mogą być świąteczną ozdobą, a wiosną można ją przenieść do ogrodu. Lubi podłoże przepuszczalne, zasobne i kwaśne. A taką młodą roślinę warto okryć przed mrozami, jednak takich mrozów nie widzę w najbliższym czasie, więc teraz nie robię tego. Rośnie u mnie na małej rabacie zrobionej specjalnie dla niej, ale już teraz planuję powiększyć tą rabatę, by dosadzić jeszcze jedną, a może nawet i dwie ładne sadzonki. Pięknie wyglądała, kiedy padał pierwszy gęsty śnieg, dlatego bardzo mnie do siebie zachęciła. A w tym miejscu jest osłonięta od wiatru, ma półcień i umiarkowaną ilość wilgoci, która teraz pochodzi oczywiście z rozpuszczonego śniegu, więc myślę, że to dla niej dobre miejsce. Potrzebuje kwaśnego podłoża, więc wiosną dam jej nawóz do roślin kwaśnolubnych, by ładnie się rozrastała. Te niskie kuliste tuje o żółtych liściach rosną tutaj dopiero 2 lata. W zasadzie to wcale nie widzę ich nowych przyrostów, ale właśnie o to mi chodziło, bo chcę, by jak najdłużej wyglądały tak jak teraz. Tuje potrzebuję wilgoci przez cały rok, także zimą, dlatego sprawdzam, czy tak jest. A ponieważ zbieram deszczówkę, to w każdej chwili mogę ją wykorzystać. Natomiast ostatnio były otulone śniegiem, więc mają się bardzo dobrze. Obok nich rośnie hortensja bukietowa, której kwiaty już dawno przycięłam, by nie roznosił ich wiatr po ogrodzie. Jest to jeszcze młoda roślina, stąd niewidoczna o tej porze roku, dlatego te tuje ładnie pokazują kształt tej rabaty i dobrze wyglądają przy polnych kamieniach, które uwielbiam.
Trzmielina na pniu jest w moim ogrodzie o wiele dłużej, chyba raczej więcej niż 10 lat, czego już nie pamiętam, ale dobrze u mnie rośnie. Nie muszę o niej jakoś tak specjalnie pamiętać. Przycinam ją tylko dwa razy w sezonie, raz na początku maja, a drugi raz na początku sierpnia. To absolutnie wystarczy, by miała ten sam kształt przez cały czas. Teraz ma liście nieco ciemniejsze niż zwykle, bo chwycił ją mróz, ale już od wczesnej wiosny ma jasne, prawie złote brzegi z ciemnym środkiem, co bardzo lubię. Podobnych trzmieli miałam już kilka. Każda z nich u mnie świetnie rosła i w sumie dlatego ich nie mam, ponieważ zarastały za szybko moje rabaty, a ja chciałam mieć na nich także coś innego, poza trzmielinami. Ta forma na pniu jest najlepszym rozwiązaniem, by wykorzystać miejsce. Mam teraz obok niej kilka przeróżnych roślin. Trzmielinami można szybko zadarniać dowolne miejsca w ogrodzie, także te w głębokim cieniu, bo mają małe wymagania, a szybkie przyrosty. Gdybym ja potrzebowała coś specjalnego do zasłonięcia trudnego miejsca, to z pewnością trzmielina byłaby u mnie na pierwszym miejscu. Po lewej stronie od trzmieliny ukrywa się teraz żółty pustynnik. Wiosną pokażą się jego wyjątkowe kwiaty, bo ma tutaj odpowiednie dla siebie miejsce, czyli słoneczne i suche. Bo obiecałam sobie rok temu, że tego miejsca nie będę w ogóle podlewała przez cały sezon. I tego się trzymałam, więc pustynniki zakwitną wiosną, bo lubią właśnie takie miejsca i suche, i ciepłe. A po prawej stronie zobaczę pomarańczowe cesarskie korony, których nie lubią nornice. Ale o tym przekonam się już wkrótce. Natomiast przed trzmieliną mam młode ciemierniki. Latem już od południowych godzin jest tutaj półcień, ale też jest tutaj i ciepło, i przewiewnie, więc zakładam, że będą w tym miejscu dobrze się rozrastały. Bo inne ciemierniki sadzone w miejscach bardziej zaciemnionych mają bardzo słabe przyrosty. Rosną zdecydowanie wolniej niż się tego spodziewałam, ale pewnie potrzebują więcej czasu, więc podarowałam sobie kolejne odmiany. I wybrałam dla nich właśnie to miejsce i towarzystwo trzmieliny na pniu. Żurawki o tych ciemnobordowych liściach sadziłam całkiem niedawno, razem z różami okrywowymi, jako tło dla pastelowych kwiatów róż. Te niskie byliny są niesamowite. Zimują bez okrywania i wyglądają tak, jakby to była wiosna lub lato. Także przez całą zimę, zwłaszcza kiedy nie ma śniegu. Jest to moja już szósta odmiana w ogrodzie. Potrzebują dużo wilgoci i dużo słońca. Zaraz po posadzeniu można o nich zupełnie zapomnieć na kilka lat. Można też sadzić je od wczesnej wiosny do późnej jesieni, bo szybko się krzewią w nowym miejscu, co widzę właśnie w tym przypadku. Ale warto pamiętać o tym, by zacząć od dużych sadzonek, bo takie małe, dopiero co rozmnażane, potrzebują znacznie więcej czasu, by urosnąć.
Tutaj mam właśnie taki przypadek. Dużą sadzonkę rozmnożyłam wiosną na 3 części, bo wydawało mi się, że jest bardzo duża. I teraz czekam i czekam na większą roślinę. Dzięki temu wiem, że żurawki potrzebują znacznie więcej czasu niż mi się wydawało, więc teraz będę je rozmnażała rzadko, by jak najmniej tracić z ich wyglądu. Bo nawet wtedy, kiedy jest mgła i mało słońca, pięknie się prezentują. Ich różnorodne liście, duże kępy na brzegu rabaty oraz wiele odcieni w jednej rozecie przenoszą mnie do minionego ciepłego lata, ale także do nowego, kolejnego sezonu, co przy jeszcze dobrze wyglądającym trawniku wygląda przepięknie. W ogrodzie za miastem bywam przynajmniej raz w tygodniu, głównie po to, by podać ziarna ptakom oraz wyczyścić ich karmniki oraz nacieszyć się przyrodą, czyli wszystkim tym, co się dzieje tutaj. A w tym czasie oszczędzam trawnik, staram się po nim mało chodzić, ale i tak wiosną zadbam o niego, bo tak robię od lat i zawsze wygląda bardzo dobrze. Bo jego dobry wygląd to cudne tło dla moich okrągłych rabat i kolorowych roślin. Dlatego już teraz mam wielką ochotę zabrać się za wertykulację. Ale do wiosny jest jeszcze 114 dni, więc cierpliwie czekam. A wy liczcie dni do wiosny? Dzisiejszy czas umilam sobie patrząc na kwitnące niskie wrzośce. Posadziłam je kilka tygodni temu i mają już teraz dużo pąków kwiatowych. Docelowo pokryją się różowymi kwiatuszkami, ale to dopiero późną zimą. Natomiast wrzosy o białych kwiatach nadal mają się świetnie. Jeszcze niedawno kryła je gruba pierzyna, ale teraz dzięki niej mają sporą ilość wilgoci i mogą się rozrastać. Wrzosowisko jest małe, ale bardzo ładne i inspiruje mnie do nowych pomysłów, które znów przyszły mi do głowy i od razu je zapisałam, by wiosną zabrać się do działania. Suchodrzewy mirtolistne to rośliny zimozielone, czyli nie tracą liści na zimę. Cały rok wyglądają tak samo, co jest ich dużą zaletą. Są bardzo łatwe w uprawie. Ta jaśniejsza odmiana ma wariegację i przyjechała do mnie od Gosi. Bardzo Ci, Gosiu, dziękuję. Z jednej małej sadzonki mam teraz dwie bardzo ładne. Po 2 sezonach mogłabym już je rozmnożyć, ale ten pomysł zostawiam sobie do wiosny. Krzew ma delikatne liście, zagęszcza się fantastycznie dzięki przycinaniu, co robię 2 razy w sezonie. Nie wymaga nawożenia ani też szczególnego podlewania. Dba o siebie fantastycznie. Jest dobrym tłem dla roślin, szczególnie cebulowych, ale też sam ładnie wygląda przy beżowych rozplenicach, dlatego tutaj posadziłam je. Dziękuję Wam za oglądanie mojego kanału, za wszystkie łapki w górę i życzę Wam miłego dnia. Pozdrawiam!